Dzień dobry, witamy was w odcinku Tereferemaila i tak jak obiecałem, jest u nas dzisiaj...
Sylwia Przybysz.
Popatrzcie w ogóle, ile paczek dostaliśmy, to jest masakra. Miliard ich jest. Dużo strasznie, nie?
No.
Zacznijmy od tego Krzysztofa Krawczyka, bo on wygląda świetnie. Mały, ale wariat. <gasps> Patrz, są tutaj twórczynie, czyli Gabrysia Świątczak i Martyna.
I Buczyńska.
Piękne dziewczyny, dobra. <laughs> Jak w ogóle fajnie to jest zapakowane, że jest taka twarz Krzysztofa Krawczyka. Czekaj, jak to zrobić, żeby nie zniszczyć Krawczyka?
20 minutes later.
Przewodnik po Krzysioboksie, bo to nie jest paczka, to jest Krzysioboks.
<clears throat> Witaj, Janek.
Siema.
I Sylwia, dopowiadam. Oto Krzysio Box. Specjalnie dla Was.
Specjalnie dla was.
Mamy tu kilka rzeczy, które mamy nadzieję pokochacie, a oto ich spis. Kubek Bamboleo. Jest narysowany ręcznie. Książka. Tam są przygody Jasioletty.
To się... Jasiu, <laughs> co? Rzuca tuby, to jest Violetta, jest Jasiem.
<laughs>
<laughs> Jest i Gimper, ale to jest czadowe, patrz.
Otwórz kopertę z numerem 3. Tam jest mała męska niespodzianka.
Ale ja tu, ja chcę już tym się zająć. Jestem Krawczykiem, czaisz?
Mała męska niespodzianka. W opisie nie zdradzimy ci co.
To dla mnie.
Otwórz kopertę numer 3 i przekonaj się, czym jest prezent. Dzięki niemu zadowolisz zagorzałe firanki i twoje dłonie w końcu będą stylowe niczym dłonie Krawczyka. Wow.
No i pierwsza paczka, dziękuję wam dziewczyny. Ja na pewno odpowiem na tą paczkę listem, a my lecimy z paczką numer...
<laughs> 2.
Dobra, ja się tym zajmę.
Otwórz, inaczej nie waż się nawet otwierać dalej. No to otwieraj. <laughs> Otwieraj!
No mamo. I co tu jest? To chyba była pułapka, wiesz? I to jak?
Nie gadaj.
Patrz, co na mnie naszykowali, takie małe wiórki. Zanim odpakujesz, powiedz pozdrawiam Zosię i jej klasę 6 A z Borkowa. To pozdrawiamy ciebie, Zosiu, i całą 6 A z Borkowa razem z Sylwią.
Pozdrawiamy.
Ojejku, ty, patrz co mi dały, przyprawy do mięsa mielonego. Kisiel!
Kisiel jest super.
Dzięki, dziękujemy wam bardzo. Co tam, kanapki mają zapakowane kanapki. Gdy śniegu ci brak, nie ma.
Jakaś wata to musi być.
O, <laughs> to jest wata. O,
<laughs> Czego to powąchały?
prawdziwy śnieg. To nie jest z czekolady, to jest taka fajna, patrz.
Nie, to nie jest.
To jest taki z ceramiki chyba nawet, pa.
Co to?
Pa, słyszysz? Ale pusto. <laughs> Co to?
Jak to pachnie?
Ej, fajnie to pachnie. Ale w tym pudełku jest taki żółty ten płyn dziwny. O, będę bezpieczny.
Krem cały.
Uhuhu, kochana. Patrz, tu są takie ze smerfami, takie fajne do przyczepienia. Uuu, król, korona, nie, tu królowa. Chociaż, a dobra, trafia na królową tutaj. I to mi się podoba, o! Wreszcie przechodzimy na dobry temat. O, czekaj, bo tu coś napisało się za bardzo za ten. Ja się zanim otworzę, zrób szpagat lub zrób śmieszną minę.
A nie, szpagat też mogę zrobić. Piterek, kamera. It's a prank, bro. Patrzcie w ogóle, co dostałem. Taki fajny fanarcik, JDabrowsky.
Serduszkowe.
Serduszkowe, jakieś takie fajne te ołóweczki. O, mam wreszcie prezent dla mojej piękności. Ona teraz The Weeknd zerwała, także Selena, if you watching this, you are solo, so we can make duet. <laughs> Love you. Mój numer telefonu.
Zabawka z jajka. Nie, to nie jest zabawka z jajka niespodzianki. <laughs>
<laughs> Co to jest? A to jest, ale to jest ten przycisk YouTube'a.
Plastelina!
Super, dzięki. No czemu nie odbierasz?
Powie, że nie, to powiedz. O kurna.
O nie.
Przegrać życie w ten sposób.
No właśnie, przegrałem życie. To się nie odbierze.
Tu poczta głosowa Pulsa.
Ja!
Po usłyszeniu sygnału nagraj wiadomość.
Zosia albo Klaudia, pozdrawiamy was serdecznie.
Tam jest napisane, że mam to na siebie wysypać.
Co? Nie.
Tu.
Gdzie? O, ja na siebie jeszcze. Dziękujemy wam, dziewczyny. A teraz lecimy z kolejną. Czekaj, czekaj. Otwórz na odcinku, spoko loko. Od Wiktorii Maurer. No nie.
Fajne!
Patrzcie, jaki fajny JDabrowsky, to jak nic leci tu. Kolejny JDabrowsky, ale to jest z magnesikiem, to na lodóweczkę idzie.
To żółwik z plasteliny!
<laughs> Zarobiste, cały ja. Ale te włosy na nogach, o nie. Co to za majtki? Ej, jak wy sobie mnie wyobrażacie? Ej, kochani.
Tutaj.
No i to jest super. Fajny minecraftowy, jakie to słodkie.
Jakie ładne.
Kurde, Wiktoria z Pabianic, ty to po prostu jesteś kozak.
Smerfy i jaś.
No, ty to jesteś super, Wiktoria. Na bieżąco, bieżąco się pisze przez Z, a nie RZ. <laughs> To znaczy pozdrawiamy. Ale piękny list, dziękuję ci. Liczy się... Ale to bieżąco to popraw. Nie, nie, było super.
Ostrożnie.
Uuu, to tu może być coś ze szkła albo coś. <gasps> To jest piniata! To jest piniata!
Tam są cukierki.
Co ty gadasz? Ja chcę rozwalić tą piniatę, czekaj. <laughs> To się źle skończy. <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. Oła. Oła. Oła, nie, to boli. Wow, cukierki mamy, ziu. Dla najlepszego youtubera kochamy cię, Jasiu. Patrz, jaki super. Jaki fajny papier toaletowy, patrz. Żebyś był czysty na odcinku. <laughs> Co? Prośba przez si, a nie zi. Prośba. Dzięki.
Bobo wita. Nie masz kota, ale no dobra.
<laughs>
I skarpetki dziecięce Frozen. <laughs> Nie rób tak, nie rób tak przy mnie.
Ej, dobre to jest. Czemu?
Pało strasznie to robi.
I lecimy kolejną paczuszkę. Trzymaj, patrz.
Otwieraj ostrożnie tutaj.
Tutaj.
Tu.
Tu w tym jednym miejscu? Tutaj. Ciemność widzę. Widziałem, jak byłem na Dominikanie, jak tam walczą z trzciną cukrową, to oni tak o. A czekaj, bo było otwieraj ostrożnie. <laughs> O. O, co to jest? Patrz.
Zrobiłeś dziurę w tym!
To nie, prawie zabiłem misia.
Nie.
Janek, to dla Piterka przekaż. Uuu, Piterka, proszę, oficjalnie przekazuję. Popcorn maślany, malarz Janusz i przyjaciele. I jeszcze, za co uwielbiam Janka, możesz przeczytać, bo to pewnie się pokrywa z twoimi uwielbieniami.
Aż się boję. Za to, że masz najlepszy kontakt z widzami. Za to, że jesteś sobą i nikogo nie udajesz. Za to, że nikogo nie demoralizujesz. Za to, że potrafisz nam pomóc i doradzić.
<laughs>
Za to, że dzięki tobie poznałam tylu, tylu super ludzi. Ja zawsze to chciałam!
A to się psuje szybko, nie?
Wiem, że plączę strasznie, ale mi się to zawsze podobało.
Puzzle, tylko coś jest nie tak z tymi puzzlami. Ej, o co tu?
Może można samemu sobie narysować.
A to sama możesz. Ej, to jest dobre na jakiś odcinek osobny. Stwórz swoje puzzle. To zrobimy z tego odcinek. Dzięki, Majusia. <gasps> Banknot 1000 złotowy ze mną. Zeszyt najlepszego na całym świecie youtubera. O! Coś dla mnie, to o mnie. Czyli Dabrowski, Jasiek, Janek, tutaj musisz zebrać podpisy terefere. Tutaj odrysuj swoją rękę. No, takie fajne, fajne to jest, Mike. I co ja z tym mam zrobić? Tu, tak za uszko? Aby otworzyć szczerze się uśmiechnij. Naklejki, no kochana, no to teraz to sobie <laughs> zostawię całe mieszkanie tym.
Naklejki.
Lecimy z kolejną paczką.
Baton musli, dobrze, bo się odchudzasz. Kolejny papier.
Czy ty mi coś...
Jaki ładny!
O! Do odcinków Life is Strange.
Chyba każdy wie, co trzeba zrobić.
Trzeba odłożyć na bok i zostawić dla innych uczestników tego domu. Nie, no dobra, wiem, o co chodzi. Chociaż nie, jak wysypię, to mnie...
Nie syp na dywan.
To gdzie wysypać?
Na dywan sypię.
Jaka antyrama, 29 września.
Ale byłeś śmieszny, naprawdę.
Proszę zobaczyć.
Podejrzewam, że teraz...
I lecimy kolejną paczuszkę. Natalia Mrukowicz. O kurde.
Tam chyba też było napisane ostrożnie.
<laughs> Nie, czekaj, czy masz tam...
Było napisane ostrożnie.
Przepraszam. Zjedz, jak będziesz głodny. Zacznijmy od jedzenia. Uuu, kochana, pa ile tutaj słodyczy. Patrz, muszelki nawet dostaliśmy dla Seleny.
Seleny na pewno.
Super, piękny jest, nie? Taki to jest bursztyn.
Zaśpiewaj coś.
O kurde. Jak mam jej wyznać miłość, jak wytłumaczyć mam, kim jestem, co się stało, nie wiem. Co robić, nie wiem sam.
Jest tak zamknięty w sobie, lecz nie uwierzę, że nie będzie królem, skoro ma królewski ton i gest.
Matko Boska. Podasz mi marakasy?
Miłość rośnie wokół nas, spokojną, jasną noc. Nareszcie świat zaczyna w zgodzie żyć, magiczną czując moc.
Dawaj. Poukładaj sobie plan. Zacznij robić to od poniedziałku.
Czemu ja tak nie rysowałam i nadal nie rysuję?
O, jak super, no bez kitu. Ja bym narysował takiego stickmana po prostu zielonego, naprawdę, podziękuj bratu. J. Dabrowski. Ale mnie sąsiedzi znienawidzą. No co ty? <laughs> Mój nóż, dziękujemy ci bardzo. Od Karoliny Kaczmarek. Zeszyt. Świąteczna Violetta.
To znaczy
Zeszycik na nut. Chusteczki, dziękuję. <laughs> Napisała, że jest coś bardzo ciekawego.
tutaj na odcinku, ale nie na głos.
Mi te chusteczki. I napisał bez żadnego błędu ortograficznego. Jak pięknie. Miłość ma wiele twarzy, jedną z nich jest Jaś Dąbrowski. Przyjaźń. Selena Gomez.
No w sensie, że Selena Gomez podpowiedziała.
Moja kochana. Po polsku?
No.
A dziękuję za musical.ly, aparat na zęby.
Lubię cię za.
<laughs> Spoko, mogę wam go dać, jak tak wam się... Live'y dzienne.
Dzięki, że nie traktujesz nas tylko jak osoby.
Za pokazanie kiśla i smawa. O. <laughs> Za torka nie dziękuję.
Za snapy, odcinki studia Tymbark, vlogi, live'y nocne.
O, kochane są, nie?
Tak, to jest super.
Leci dużo. O, ciur!
Mam to
Patrz.
Oj!
<laughs> Zepsułem. Uuu, popatrz, jakie kochane. Zdjęcia z telecampów. Baloniki takie fajne. Smoczki. Ale czad.
No powiedzcie mi, jak super.
<laughs> Co to zrobił? Ej! No, kurde.
O Boże, to było straszne. Skarpetki takie fajne.
Skarpetki, jakie super w ponczusie. Otwórzmy teraz to. Dawaj.
Jest firanka.
Co?
Firanka, nowe sobie zmienisz.
<laughs> O, jest kocyk. Ja, tylko taki, to za mało na kocyk. To co to jest, jak nie kocyk? Dziewczyna miała firankę albo obrus i wycięła. I wyobraź sobie, że masz córkę, wracasz z pracy do domu, a tam jest taka dziura w firance, nie? <laughs> Patrzcie, moje trzy zwierzątka. Króliczek, małpeczka i piesek.
Ja wszystkie...
Jak to się nazywa?
To są strinderki.
Srindek. Jaki kochany piesiu, dziękuję ci.
O, to mi się podoba. No ktoś w końcu o mnie pomyślał. Takie masz życzenie na.
Pewnie sama tą paczkę wysłałaś.
O, druga część firanki.
Lecimy z kolejną. Uwaga. <gasps> Jakie super są te karteczki. Uwielbiam twoje polisie? Policzki. A, dobra. <laughs> Ale pa jaki ty. Zrobiony w Turcji specjalnie dla mnie, czajcie. Lecimy z kolejną. Od Ewy Hasińskiej paczuszka. Dorastanie to nie jest łatwa sprawa, prawda? Mam nadzieję, że moja paczka choć trochę ułatwi ci ten okres. <laughs> No i dzięki, no. Ale śmieszne, no. Encyklopedia nastolatki.
Ale ładne, fajne. Ja bym chciała coś takiego dostać.
Coś, gdyby zdarzył się wypadek. Co to jest? Co to jest na oczy? A, to jest gdyby zdarzył mi się wypadek. <gasps> Maciej Borsuk! Jaki czad! Piękne, takie artystyczne, to takie super, no. Klocki terefere. I patrzcie, ułożyłem siebie. O nie, <laughs> spadło mi. Mama i tata żółwik.
To ja jak zaczynałam, taka byłam mała.
Mhm.
I Jasiek tak o mnie dbał, mnie tak nosił na plecach.
No tak nosiłem ją na plecach. Ostatnia paczuszka.
O Jezu, to jest ta straszna taśma plastikowa.
Od Zofia Bielska z Malborka.
To są krówki. Ale słodkie.
Zosia, dziękujemy. <laughs>
Jakie małe stópki!
Yeah.
Ma 11 lat, wiedziałam.
O, pozdrawiamy cię serdecznie.
Dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Tu jest adres, na który możecie wysyłać paczuszki. Ze mną dzisiaj była Sylwia, możecie wpaść do niej na kanał i dziękujemy wam za obejrzenie. No, ja jeszcze wracam, bo mam dla was dwie informacje. Pierwsza, moja kochana sieć komórkowa. No Play przecież, no przecież wiesz, no Play. Ma największą ofertę gamingową ze wszystkich sieci. Nikt taki nie ma jak oni. No zobaczcie, w opisie jest jak coś link. I druga sprawa, ucałujcie całą rodzinkę ode mnie. Cześć! Pa, pa!